Siemaneczko, witamy Was bardzo serdecznie w kolejnym odcinku, który nie będzie perełkami z aukcji, a będzie naszym przeglądem Waszych samochodów, które wysłaliście na naszej grupie Garaż Wheel with It.
Dzień dobry.
Od razu mówię, że będzie tutaj konwencja tego odcinka dwojaka, czyli albo będziemy oceniać samochody, albo je roastować. Jeżeli ktoś ma wystarczająco dużo dystansu do siebie, do swojego samochodu, no to po prostu będziemy po tym samochodzie cisnąć, więc po prostu może być zabawnie. Wy też oczywiście pamiętajcie, że roast to wszystko dla zabawy, nie chcemy nikogo obrazić, ma być zabawnie, ma być śmiesznie i tak śmiesznie jak na przykład to zdjęcie.
Wiadomo. Tak śmiesznie jak to zdjęcie, które mnie bawi od wczoraj.
Nikt takiego nie wysłał chyba z tego, co widziałem, no ale zobaczymy, co jest w komentarzach.
Dobrze.
Także zaczynamy. Ktoś tu wysłał motocykl, może nie samochód, ale chociaż nie muszę wstać w korkach. Fajnie, Kacper, gratulujemy.
Będziemy omijać raczej takie komentarze, skupiamy się na tym, żeby było wszystko względem tego, co napisałeś, o co poprosiłeś.
Tak. Tak, czyli chcieliśmy, żeby zostało określone, czy ma być roast, czy ocena, kilka zdjęć i jakiś zwięzły opis samochodu. Mateusz wysłał swojego Nissana 350Z. Może i drogi, ale za to bardzo przeciętny, przedliftowy 3,5 V6, 286 koni. O, automat, super. Modyfikacje rodem z Szybkich i Wściekłych, zimny dolot, spacer do lotu, brak katów. No, czyli tak, pewnie wszystko budżetowo tutaj widzę, że zostało rozegrane.
No tak, tak.
Widać, że Mateusz musiał się wychować na Need for Speedzie, Szybkich i Wściekłych, natomiast nie pozwolił sobie na takie szaleństwa jak tuningowanie tego samochodu, tylko no, ewentualnie może poza wycinaniem katalizatorów. Może katalizatory zostały wycięte po to, żeby mieć budżet na utrzymanie tego samochodu na przykład.
Na paliwo, bo to jest przydatne na przykład teraz.
Aerodynamika wspierana przez patent trytytkowy. Z ciekawej historii auto zrobiło 2 dni 1600 km i dalej jeździ. No, nie lada wyczyn, nie lada wyczyn, 1600 km, no coś niesamowitego.
Urzekło mnie to w ogóle, że niby taki budżetowy projekt, a jednak musiał jechać na hamownię, żeby zbadać, że urósł mu ten jeden koń mechaniczny.
Skąd wiesz, że jechał na hamownię?
No nie wiem, no jakoś to musiał sprawdzić, skoro pozwoliły wykrzesać co najmniej jeden koń.
Aha, nie zauważyłem tutaj tej adnotacji, że wykrzesano jeden koń mechaniczny.
Jedynie, że to jest takie przypuszczenie tylko z jego strony. O!
No to tutaj już jakby wiemy, dlaczego były wycinane katalizatory, bo kwestia była tutaj widać jakiś napraw, pewnie jakiś krawężnik został zahaczony przy domorosłym drifcie, stąd też rozwalony zderzak.
No w ogóle ten lakier się tak bardzo ze sobą zgadza, co nie?
No, może na przykład zostało oddane do lakiernika, starczyło na bazę, nie starczyło na bezbarwny.
<laughs>
Passat B5 po lifcie W8 4Motion. Nie mamy informacji, czy ma być roastowany, czy nie.
No ale wiesz, to jest takie auto, że można tylko ewentualnie pozytywną ocenę dać, prawda? W naszym kraju. Nie można czegoś takiego roastować.
No, myślałem, że powiesz, że właśnie trzeba roastować, ale okej.
Nie, nie, nie.
Nie, W8 ciekawa wersja. Gratulujemy zakupu, nietuzinkowy Passacik. Roast. Zwykła poczciwina, Ford Focus 2, 1.6 benzyna, 100 koni, zmodyfikowany wahacz, bo fabryczny się rozdupcył. No, czyli pewnie tutaj też szybcy i wściekli, chęć driftu, przód napęd, ręczny. Ciekawe, czy linki od ręcznego tam jeszcze żyją, no bo skoro wahacz poszedł, no to pewnie też jakiś krawężniczek został zaliczony.
No taki nie wyróżnia się z tłumu, bym powiedział.
No tak, kurde, to jest tak poprawne auto, że aż ciężko je jakoś straszliwie zroastować. No trzeba po prostu lubić nudne auta. Ciekawe w sumie, że ktoś, kto jest fanem motoryzacji, lubi nudne auta.
No.
Roast albo ocena, jak wolicie. Piękne francuskie wozidło, 406 Coupe, 2.0 z podtlenkiem gazotu, także nie ma to tamto. No to jak mamy wybrać, no to chyba oczywiste, że wybieramy roast. 2.0, szkoda, że nie V6.
Jak tam elektronika we francuskim aucie? Działa?
406 w coupé, takie niby fajne, niby ładne, Pininfarina, te sprawy, ale no jednak... Czy to wygląda ładnie? Bo jak dla mnie wygląda jak taki sum.
Sum?
No, nie widzisz suma z przodu tego samochodu?
<laughs> Może trochę, no.
Ocena.
Okej.
Impreza 2,5 z 2006 roku. Montaż wydechów, bo była sama rura 3-calowa. Ja bym zostawił rurę 3-calową, no ale okej. Wymiana łożysk, regulacja zaworów, drobne wycieki. No z tego co ja wiem, to Subaru potrafią mieć więcej niż drobne wycieki, ale dobra, to miała być ocena. Coś tutaj mam więcej.
I automat.
Niestety automat. No, niby szkoda, ale z drugiej strony wiadomo, wygodnie, po mieście, komfortowo, nie trzeba się męczyć.
No szkoda trochę w takim aucie. W ogóle to jest ze Stanów zdjęcie.
No, czy my tutaj mamy w takim razie widza z USA?
No wow.
No.
No ewidentnie.
Ładne auto. Ta generacja mi się chyba najbardziej podoba z tych wszystkich imprez. Jest taka, nie jest to ten blobaj, który tak wygląda z przodu jak jakiś pająk. Fajne, ładne auto.
Pokaż film.
Tu jeszcze bez spoilera i dystansów. O wow, jakiś montażyk jest. A tam coś była naklejka Gruzin in Lublin?
No Gruz Lublin.
Chcemy wyjaśnień.
Chcemy wyjaśnić, chcemy wiedzieć, czy to auto stoi w Stanach w końcu, czy w Lublinie. Mazda 6, pierwsza generacja, przebieg 151 tysięcy, auto odkupione od rodziców za 13 tysięcy złotych. 13 tysięcy złotych za Mazdę 6.
Chyba za dużo.
No, powiem Ci, że nie chciałbym mieć takich rodziców, którzy mnie robili na hajs, no ale jak widać zdarzają się i takie sytuacje.
Wtedy miała przebieg 100 tysięcy.
Oczywiście wchodzimy tutaj w koncepcję roastu.
No tak, tak.
Zmiana kolorów felg na ciemny grafit. Czyli to już projekt, nie?
Nice. Tuning, nie? <laughs>
To już jest projekt w takim razie. Robiona blacharka, rdza wyżarła dwie dziury, nic dziwnego.
No w tym modelu tak.
I tak szok, że to zrobiłeś i że ci nie brakło budżetu po zakupie tego auta za 13 tysięcy złotych. Wszystko wycięte, w sensie katalizatory i tłumiki.
Oby.
Mam nadzieję, że to jest Mazda na przelocie. Zakonserwowane produktami z wysokiej półki.
Tak.
Hammerite. W komentarzu zdjęcia, film.
O! Ale nie no, jest dobrze jak na ten model.
No i coś takiego robić, no, w ogóle
Auto lżejsze, szybciej jedzie przecież.
bez sensu. To nawet nie jest jakby jakieś istotne konstrukcyjne miejsce. Co to jest? Na hamowni tym byłeś? A że chip tuning jakiś wyjechał.
No wow.
150 koni ze 112.
No wow.
No to nie, no to już jest naprawdę prawilny projekt. Myślę, że Alt Race stoi otworem.
Nie no, bardziej Japfest.
A no może i tak.
<laughs>
Stanisław ma Saaba Aero 2.0 Turbo. Bardzo fajny silnik. Nie ma oceny, nie ma tutaj jakby informacji, czy ma być roast, czy ocena, no to pójdziemy sobie tak neutralnie.
Określonego, co?
Bardzo fajny silnik, podatny na modyfikacje. W ogóle taka ciekawostka, sam miałem Saaba 9.3, nigdy się tym tutaj nie chwaliłem, sprzedałem go jakiś miesiąc temu, ale to było tak bardzo wplecione, no.
Raz się chwaliłeś chyba. No między słowami.
Tylko że ja miałem w dieslu, ale 1.9 TT ID 180 koni 400 Nm.
Dobra, już się nie chwal. Już się nie chwal.
I polifta.
No.
No, polifty mi się bardziej podobają, jakby, ale to oczywiście subiektywna opinia.
Takie zwykłe. No, zwykłe.
No, ale fajnie, bo tutaj widzę, że też coś zostało zrobione chyba z silnikiem. Tam chyba była jakaś informacja, że jest moc do 260 koni mechanicznych. Chyba że to jest jakiś plan. A, w planach jest podniesienie do 260.
Podniesieć.
No to trzymamy kciuki.
Good luck. Roast, Toyota Camry.
Roast.
Sprowadzona ze Stanów w 2001 roku.
O kurde.
Użytkowana przez lekarza.
Przez lekarza.
Ciekawe jakiego. Przejechał tutaj Daniel 55 tysięcy kilometrów.
254 tysiące mil?
Samochód nietypowy, w planach wydech. Po co? Sprężyny, felgi, wymiana zderzaków na inne. O, ruda szmata jej nie łapie. A to ciekawe, tym bardziej, że zdjęcia zostały wykonane w zimie. Odważnie, odważnie jeździć Japończykiem w takich warunkach, nie powiem. No takie do bólu nudne auto, brzydkie. Ciekawe, kto się zdecydował na import czegoś takiego ze Stanów.
No ewidentnie. Brzydkie.
No. Gratulujemy brzydkiego samochodu. Niech będzie roast, nie ma co oceniać tak nudnego samochodu. Dziadkowóz 3000. Aha, okej, że to nazwa, dziadkowóz.
Dziadkowo z 3000.
Z przepotężnym, uturbionym 1.4 pod maską, głośno w nim jak skurwysyn, ale nie pozbędę się go jeszcze, bo kredyt trzeba spłacić.
No wziąć kredyt na takie auto to jednak trzeba mieć takie coś.
No, to tutaj jakby widać dwie bardzo mądre decyzje życiowe, które zostały podjęte. Po pierwsze kredyt, po drugie kupno Hyundai'a. Myślę, że na tym możemy zakończyć. Ale to jest ciekawy Yaris. To jest 1.8 133 konie. Wersja TS.
No i co w tym takiego specjalnego?
No to jest taki, wiesz, GR Yaris wersja beta.
Mhm. Bardzo. Ja bym nie roastował, bo mi się podobają te auta.
No ja też bym nie roastował, bo jest fajnie. Czyli co, wolnossące 5-litrowe V8 tutaj mamy. Szacun za wybór takiego samochodu, taki...
Pierwszy właściciel to jest Salon Polska, chłopie.
No to nieźle.
No kurde.
Dziwne, bo blacha z Japonii. Wow, ale jest obszerny tutaj opis modyfikacji.
Dużo karbonu widzę, bo wszystko się zaczyna od karbonowy.
No, karbonowe, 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 karbonowe. Szkoda, że felg jeszcze nie ma karbonowych.
A zdziwiłbyś się.
Matko Bosko, ile tutaj pieniędzy musiało pójść.
No. No ale nie no, jak pierwszy właściciela to auto, nie wiem, ma z 10 lat.
No, nie wiem, ile może mieć, ale może mieć coś takiego. No kurczę, ciężko szczerze mówiąc tutaj coś powiedzieć. No fajny japoński samuraj, wolnossące V8, taki europejski Ford Mustang można powiedzieć, ale jednak w zdecydowanie lżejszej i przyjemniejszej dla oka wersji, jeszcze dodatkowo bardziej tutaj użytkowej, bo ma 4 drzwi. No bardzo ładne auto. Te Lexusy jest w bazowej nawet wersji, uważam, że są bardzo ładne, a ISF jeszcze z takimi modyfikacjami no wygląda przekozacko. Ocena, bo ciężko zroastować klasyczka. Ford Sierra 9.2, wersja GT, DOHC na podtlenku.
Bardzo dobrze. Felgi z Coswortha, gwint z Focusa MK1, z tyłu <laughs> cięte sprężyny od Transita. Piszesz nam takie rzeczy i mówisz, że ciężko roastować.
<laughs>
Okej. Short shifter, dyfer otwarty, bo to daily, ale w zimie bokiem fajnie lata. No, fajne. Jakby jeżeli dbasz, szanujesz, to spoko fura.
No.
No widać, że gdzie niegdzie może się nadaje do jakichś poprawek, ale przede wszystkim jak na Forda z tamtych lat, no to widać, że nie jest jakoś pognity.
Powiedzmy.
Bardzo fajnie, bardzo fajnie zachowane wnętrze.
Środek zadbany.
Kierka nawet pasuje. Może short shifter tam już troszeczkę widać, że zajeżdża taką współczesnością, ale poza tym
Fajnie to auto wygląda obniżone. Tak schludnie to.
no nie wygląda jak taki dziadkowóz, no nie?
Że pasuje do tego auta.
A przez to, że to taka jeszcze fura, klimat, przełom lat 80., 90., no to już się tego często nie widuje i aż łezka wokół się kręci.
Mhm. No.
Rose!
Rose E36, no. Nie mogę się obyć bez tego.
M44B19. Akurat dobry silnik, więc tutaj ciężko to jakoś hejtować. Przedłużone o 5 cm wahacze, czyli widać, że jest upalane, jest driftowane, ucięte sprężyny, super, przespawane zwrotnice, no to kurde, to tam musi być dużo skrętu, także przynajmniej skręt pewnie tutaj nadrabia jakby za umiejętności, żebyś nie wyspinował, także to myślę, że bardzo rozsądne rozwiązanie.
Nice. No.
Odcięte hamulce tył pod hydrołapę. Dlaczego tego nie zrobiłeś na wpięcie w układ albo drugi układ?
Nie, może było taniej.
No na pewno było, ale jakby...
I prościej.
No dobra. Oryginalnie siedziało M43B16, które po 4 barach w oponach przy dobrej prędkości podnosiło trzeci bieg. No na śniegu pewnie miało szansę, myślę.
No.
Niestety poszło na żyletki, a silnik siedzi w Samuraju. Dobra, zobaczmy tego furacza. Kompakcik.
No, cudnie.
Najpiękniejsza buda, to wiadomo.
Nie, nie.
Tak.
Nie, najbrzydsza buda.
Nie można hejtować kompaktów, bo to są najładniejsze samochody.
Można właśnie.
Ale sprytnie, bo nie ma wrzuconego żadnego zdjęcia takiego faktycznie, które pokazywałoby tył. Nawet to jest tak chamsko ucięte, że nie widać tego tyłu,
<laughs> No. Coś tam jest na pewno nie tak z tym tyłem.
także no widać, że jest delikatny wstyd, poczucie jakby tutaj zgrozy, ale spokojnie. Ja jestem twoim kompanem, jak chodzi o miłość do kompaktów. Szymon Sobota, czyli człowiek, który kiedyś dla nas rysował różnorakie rzeczy.
No niektóre tu nawet są.
Co?
Jest to Lambo żółte.
A no jest. Na naszej serii
Były challenge.
Challenge. Się pojawiały jego prace. Nawet tutaj widzę, że wrzucił swoją pracę z narysowanym tym bolidem. Co my tu mamy? Konstrukcja ze stali i karbonu, 300 kg z kierowcą, wow. Silnik 600 z Yamahy, 120 koni, wow. W zależności od ustawień może osiągnąć 160 km na godzinę. Mam nadzieję, że to chodzi o 160 km czy 160 koni. Może i koni.
Może koni.
No fajnie. Fajnie, że są takie inicjatywy.
Ciekawe.
Pamiętam, że jak ja studiowałem, to na AGH też było AGH Racing. Były budowane bolidy, są takie w ogóle specjalne formuły jakby ligi jakby dla studentów, także fajnie, kibicujemy, powodzenia, mamy nadzieję, że będziesz kolejnym Robertem Kubicą.
No dla studentów. No, no. Nie, bo może stracić rękę. <laughs>
<laughs> Nie, nie. To
Michałem Szłam... Też lepiej nie.
tym Niki Lauda, nie.
Nie. <laughs> Ayrton Senna!
Ayrtonem Felipe Massa, nie, on też dostał sprężyną w łeb.
No.
Powodzenia w karierze.
No.
Audi A8 D3. Też nie mamy określonego, czy ma być roast, czy ocena. Z ciekawostek felga RS4, RS5.
No, okej.
Serio? Taki jest wzór? Aha, dobra, już z tych nowszych, z tych B8.
No, no, nowszy, nowszy.
Już się bałem, że kliknąłem. Full opcja oprócz dociągania elektrycznych rolet pasażera, ma nawet solar. No, fajne auto, jakby trzymam kciuki za zawieszenie pneumatyczne, bo wiadomo jak to tam bywa w tych A8, także powodzenia.
Spoko, okej, fajnie. Taki dupowóz bym powiedział. <laughs> Faktycznie.
Roast ocena. Peugeot 206 1.6 VTI. No te silniki to chyba były takie wątpliwe.
Wizualnie zrobione RC.
Silnik w tym aucie zmieniany jest częściej niż buty na lato. A, no to czyli to nawiązanie do tego.
O!
Lubi się napić oleju. Nie pierwszy, nie ostatni taki silnik, ale i tak kocham to auto. No to szacun.
Nie no, wiadomo, no.
Jakby względem nieudanej francuskiej konstrukcji, żeby żywić takie uczucia, to to już naprawdę trzeba być jakimś zatwardziałym miłośnikiem.
No ale wiesz, urodzić się niepełnosprawne dziecko i też je kochasz, no to tak jest samo z tym Peugeotem.
O, widzę, że jest jeżdżone tutaj na siercze, na widoczek.
Aha. Nie no, był tam napisany jakiś ten, że coś o krakowskich drogach. Sprężyny i tak dają popalić po krakowskich drogach. No okej.
No jakby rozumiem, że właśnie ten, że fakt, że jest ten paseczek, to to już jest projekt.
Ten zielony pasek mi się nie podoba. Racecar.
Tak.
Toróweczka.
Mhm.
Race Daily.
Opel Astra F Caravan.
Wydech marki Katanima.
Okej, moja ulubiona.
Ale w tych Astrach, nie wiem, czy pamiętacie nasz film, najlepiej się sprawują wydechy Katanima i Tumikanima.
Prosta rura. Tak się chyba nazywa też ta firma.
Z końcową puchą TurboWorksa. Nie no, bez sensu, stary. Robisz przelot, proste rurki, nie wiem, znajdujesz jakiś kawałek znaku przy drodze, ścinasz go przy lataniu bokiem w zimie, bierzesz później na warsztat, gniesz, docinasz, dospawujesz i chłopie masz wydech.
No, no. Mhm.
I wtedy to chodzi bardzo ładnie.
Ale patrz, ile tu jest modyfikacji. Góra silnika wrzucona z 1.6 8V, obudowa przepustnicy z combo 1.6, rura do lotu od Mastera 2,5 diesel.
Co to jest?
Ile tu jest aut w tym aucie?
No tylko, że... Co? Łącznie z fabrycznych 60 koni wyszło prawie 110?
No jak?
No jak?
<laughs>
Felgi aluminiowe.
13 cali.
<laughs> Nie wiedziałem, że robili w ogóle aluminiowe trzynastki. Też jest jakaś tam zawieszeczka do holowania.
Lampy firmy Sonar.
Sonar.
Sonar. Kurde.
No taki clean look nawet.
Ale trochę sleeper bym <laughs> powiedział, co nie?
Kurde, jak to ma naprawdę 110 koni, to jestem pod dużym wrażeniem. Ale i tak Opel to, panie, wiesz, Kickstera se idź oglądaj. O! Roast. Fake M3 E46 2.8 manual.
No petarda, nasze klimaty.
Ale co tu jest? Jakby fake M3. Są skrzela, zderzaczek, no taki widać, że fake.
Z wydeszki z tyłu.
No dobra, no jest stylizowana. Wydech przelot.
O!
Super. Super, no to przynajmniej brzmi, mimo że nie jedzie, nie? Felgi jeszcze takie z X5.
Nie no, 220 koni to jedzie nowy.
Gówno.
No jak gówno?
No gówno.
Masz 140.
No i nie mówię, że jedzie. Trzeba znać jakby możliwości swojej samochodu.
Mhm.
Moje pytanie jakby przy tym wszystkim jest takie, ile już zaliczyłeś krawężników, ile razy wyrwałeś wózek i czy to 2.8 to słabe. Ocena roast Megane 2 RS. Roast czy ocena?
Ocena.
Dobrze. Seryjnie 250 jest 300. Silnik z Megane 3 RS. Ok.
Zawór blow-off, intercooler, downpipe, wydech, dolot, amorki. No czyli jakby zrobiony na takiego fajnego trakowego upalacza.
Mhm.
Ładny jest ten kolor. Moim zdaniem najładniejszy chyba, z jakim wychodziły te Meganki.
Okej.
Tutaj też widzę, że zostało tak dosyć sprytnie rozegrane, podobnie jak w przypadku tam kolegi, który wrzucał kompakta, że nie ma zdjęć z tyłu tego samochodu, bo ten tył jest dosyć kontrowersyjny, ale akurat się trafiło, że Mateusz zarządził, że oceniamy, w takim razie nie hejtujemy.
Oho. No żelazko. Nie ma za co.
Ładne auto. Nie, obiektywnie jakby z tych perspektyw, które wrzuciłeś, ładne auto. Dobra, pewnie widzicie, że jesteśmy troszeczkę inaczej ubrani.
Troszeczkę.
Przy okazji poprzedniego nagrania niestety zepsuł nam się mikrofon, w związku z czym byliśmy zmuszeni przerwać wtedy to nagrywanie. Teraz nagrywamy dalszą część, ale w sumie stwierdziliśmy, że tych propozycji od Was jest na tyle dużo, że podzielimy sobie to na kilka partów, więc w tym momencie kończymy parta pierwszego, a myślę, że za tydzień zobaczycie parta drugiego i niewykluczone, że tych partów będzie więcej, bo naprawdę zasypaliście nas.
Że trzeciego też będzie.
Także dzięki za oglądanie tej części i widzimy się za tydzień. Być może jeżeli nie było tutaj jeszcze Twojego auta, które nam wysłałeś, to będzie w kolejnym parcie.
Do następnego.